Witajcie na kanale Serwis X. W tym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować Zabbix Agenta na serwerze W W W z systemem operacyjnym Debian. Tak jak widzicie, już mam uruchomione Zabbixa i e, oczywiście również mam uruchomiony terminal, gdzie jestem już zalogowany jako root do mojego serwera W W W z Debianem. Teraz zainstalujemy sobie agenta Zabbix na serwerze. W pierwszej kolejności oczywiście musimy w-, pobrać repozytorium, czyli wpisujemy wget repo zabbix kropka com, no i dalsza część linku do tego, tej paczki. Oczywiście może być tych paczek wiele, także link do paczek będzie załączony w komentarzu. Także pobieramy sobie. Wszystko poszło sprawnie. Mamy informację dwieście, czyli OK. Także zainstalujmy sobie teraz tą paczkę. OK, wszystko poszło sprawnie, więc wykonajmy apt update, czyli aktualizację. OK, jak mamy to zrobione, to apt install zabbix agent. No i tak jak widzicie, wszystko poszło sprawnie. Zobaczmy, czy się faktycznie zainstalował w serwisie. OK, mój błąd w wpisie, także jest. Tak jak widzicie, Zabbix agent jest uruchomiony. Weźmy sobie go na chwilkę, wyłączmy. Wpisując serwis zabbix agent stop. No i status sobie weźmy. Sprawdźmy. OK, jest uruchomiony. Więc teraz przejdziemy sobie do pliku konfiguracyjnego Zabbixa agenta. Także etc zabbix, zabbix agent d kropka conf, no i enter. Także tak jak widzicie, już jesteśmy w Zabbix agencie. Zjeżdżamy sobie oczywiście na dół i szukamy Zabbix server. Mam nadzieję, że jeszcze nie przejechałem tego, tej informacji. O, jest. Także tutaj bierzemy i z lokalnego adresu I P zmieniamy na naszą subdomenę, czyli monitoring kropka serwisx kropka p l.
OK. Jeszcze przydałoby się hostname zmienić. Także przejdźmy niżej. No i mamy hostname Zabbix server. Zmienimy go na serwer W W W. Oczywiście sobie zapiszę e, tą nazwę. Ok, jak mamy to już zrobione, e, możemy to zapisać. Wyjdźmy i sprawdźmy, czy się zapisało. Jak widać, zapisało się monitoring kropka serwisx kropka p l i hostname serwer W W W również jest zapisane. Wychodzimy, patrzymy jeszcze raz ten status all. Ok, uruchamiamy tego Zabbixa, żeby zaczął sobie pracować. Stop. Status. Ok, tak jak widzicie, mamy uruchomionego Zabbixa na serwerze z Debianem. Także przechodzimy sobie teraz do naszego serwera Zabbix. Przechodzimy na hosty. Na chwilę obecną, tak jak widzicie, jest tylko jeden host, więc przechodzimy na konfigurację, hosty. Mamy jeden, więc utwórz hosta. No i tutaj wpisujemy dane odnośnie hosta naszego. Oczywiście tak jak się nazywał nazwa hosta serwer W W, widoczna nazwa też niech będzie serwer W W. No i agent to będzie nasz e, adres I P zewnętrzny. W tym przypadku muszę podać e, mój adres serwera W W W, zewnętrzny oczywiście, wanowy. Oczywiście wchodzimy w szablony, wybieramy e, wybierz, grupa hostów wybierz. No i tutaj wybieramy Template Operating Systems. No i tutaj szukamy Linux Zabbix. Template of Linux by Zabbix Agent. OK, dodaj. I został dodany agent. Także wejdę jeszcze raz. OK, zostało dodane reguły wykrywania. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, ja sobie zmienię tutaj ten interwał na mniejszy czas. Interwał aktualizacji ja zmienię na sześćdziesiąt. Szybciej on się powinien zarejestrować.
Tak jak widzieliście, tam już było widać, zaraz Wam pokażę jeszcze raz. Już Zabbix agent zaczął działać i zaczął nam e, zbierać informacje. Tak jak widać, dostępność mamy Zabbix agent. Jak przejdziemy w hosty, monitorowanie hosty, widać serwer W W, adres I P interfejsu, po jakim porcie, dostępność, no i Zabbix e, agent. Na chwilę obecną trzynaście wykresów, przejdźmy sobie. Jeszcze w chwili obecnej oczywiście nic nie będzie, bo musi zebrać te informacje. Ale za parę minut pewnie to się zrobi. Także w tym odcinku było na tyle. Także zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania naszych filmów. Także bardzo dziękuję i cześć.